Zamówiłem paczkę na Podczele, na Kołobrzeg to jest, ale przychodzi mi SMS, że paczka na Koszalin przyszła.
Weekendzie zamknięte z na Lewulski Petru To jest miejsce, które możemy zapewnić powietrze mieszkańcy pojazdami.
To nie jest nasadka, ale podejrzewam, od kogo jest ta paczka, mimo tej szarej taśmy.
Wykorzystajmy przede wszystkim komunikacji miejskiej, bo ta komunikacja na pewno będzie najskuteczniejszym środkiem transportu w Sylwester Mark śpiewania biało-czerwonych przebojów z RMF FM na rynku głównym w Krakowie.
Wyciągnę, zaraz włączę. Paczka, no jestem pewny, od kogo ona jest.
Do cukierni zajrzał nasz reporter Marek Wiosło.
Po weekendzie będzie, po weekendzie ją otworzę,
Przed wejściem. Dzień dobry. Niesie się piękny zapach.
więc po weekendzie jak ją otworzę, zobaczymy, co jest w środku, ale jestem pewien, od kogo to jest.
Cieszymy się bardzo, że
11,5 kg, gabaryt C. Zobaczymy po weekendzie, co tu jest. Moja pierwsza paczka od widza, od nawet rewidza. Kamerka od Wszystko się przyda. Ja już wiem, że ona jest analogowa z podgrzewaniem. Jak działa, to by było super. Dostał ją ode mnie kolega na urodziny, z czego się bardzo ucieszył. Kamerka ma fajny zoom. Dzięki wielkie dla Wszystko się przyda. I oczywiście link w opisie do Wszystko się przyda, żeby można było obejrzeć. Naprawdę fajne filmiki, polecam. Jakby co, można śmiało wchodzić. Gdzie to coś A po to tu trzeba wejść. I subskrybuję. Ja siebie nie znalazłem. To nie znaczy, że nie subskrybuję, albo mnie usunął, albo coś. No, więc polecam kanał. Wchodźcie, kamerka też jest super, wielkie dzięki. Jeszcze zobaczycie, jak działa. Ale to kiedyś.